Siema, jestem Lord Karzeł. W dzisiejszym odcinku będziemy zaczynać remont, więc potrzebujemy do tego remontu busa, żeby móc przewieźć rzeczy, a takiego busa ma tak zwany ojciec chrzestny Marka, więc teraz pójdziemy do niego i po prostu weźmiemy od niego kluczyki, żeby móc wziąć busa. Czemu nam? Czemu on nam otwiera zamiast zejść?
Jak?
Dawaj na dół!
Chodźcie, wejdźcie, bo ja jestem rozebrany.
Jak my mamy od niego wziąć tego busa?
Kluczyki.
Przecież on jest kurwa rozebrany. To jak on jest rozebrany, to jak ty chcesz to nagrać?
Ty? Normalnie.
Tak o?
Tak.
O!
Co tam?
Halo, jesteś?
Cześć, cześć.
Siema. Dawaj kluczyki, bo my musimy remont robić.
Klucze. Ty, a skąd masz tą kurtkę taką, kurwa?
No ten ojciec jest...
Uszyli ci taką też jak?
Nie, ojciec w szpitalu jest, to sobie wziąłem od niego rzeczy.
Pierdolisz, pokaż.
No zobacz.
Ty naprawdę, on, on cię zajebie.
No. Teraz to ja... No jak? Nic mi nie zrobi.
Lepiej tego nie kręć, on go, on, on, on go pierdzieli za tutaj.
Nie, no pozwolę.
I buty wziąłeś jego Luisy.
No buty, a nawet pasek mam z Gucci.
Ty, patrz, takie ma też trochę moje, ty kurwa. Ty zajebiście, ja będziesz chciał, to ci mamie też pożyczyć.
Podobne, no. Ja mam takie trochę większe.
Masz kluczyki, ty będziesz kierował czy kto?
Dobra. No ja.
No dobra.
O prawo jazdy nawet nie pytaj.
No wiem, że nie masz, ale dobra, jakoś sobie poradzisz.
Nieważne.
To uważajcie na siebie.
No spoko. To my, my lecimy ten remont robić, bo trzeba.
No robicie, nie, ba bardzo dobry ruch, bardzo dobry ruch.
Trzeba robić, dobra.
Bardzo dobry ruch.
Trzymaj się. Patrz, mam samochód, Zgorzel mi oddał furę, dlatego lecimy robić remont. Teraz chyba do bankomatu musimy podlecieć, co? Żeby kupić wszystko.
No wziąć kasę z bankomatu.
Dlatego musimy wziąć kasę, dlatego busa mamy, Zgorzel busa dał. Możemy jechać. No jak widzicie, jesteśmy już w samochodzie. Teraz pyk, odpalimy go sobie. No i zaraz odjeżdżamy. Jedziemy teraz kupić to, co ojciec tam chciał, czyli płytki jakieś. No i coś tam jeszcze na pewno wybierzemy. Ej, ale się fajnie jeździ. Ku, ku, kukurydza, szybciej! Ku, ku, kukurydza, do gardła strzelę popcornem. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Ładnie prowadzę, co? Dobrze mi idzie. Ty zobacz, bo ojciec mi kazał kupić te, no nie?
No.
A patrz, jak wezmę te białe, to zaoszczędzę sześć dych na jednym metrze. Jak wezmę te. Dobry plan, co? To weźmiemy białe.
Myślę, że dobry. Naszą kasę.
No, to, to ile?
No co, szukamy pana?
A to ja nie mogę sam stąd wziąć tego?
Nie no, trzeba zamówić.
No to trzeba iść do kogoś, kto się tym zajmuje. Chodź.
Co się dzieje, Maciek?
Nic.
Przecież wybieraliśmy płytki i co?
Nic się nie.
I nie ma tyle na stanie, trzeba coś innego wy, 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 wybrać.
Dlatego jestem odurzony i tu zostaję.
A, i noc w Leroy robisz?
To jest mój nowy dom. No to tak, wzięliśmy światełko. Wziąłem te, te, te i te tutaj paseczki. No i będzie piękne światełko, będzie jasno.
Także jak widzieliście, byłem już na zakupach. Teraz wystarczy się wziąć za remont, trzeba tak. Stół to trzeba, prowizoryczny stół trzeba stąd wynieść, to trzeba wszystko wynosić, te kafelki do wyjebania, te akwarium, nie wiem po co ono tu stoi. No, także bierzemy się za robotę. Ojciec mówi, że zrobi tu remont, a ja tu chuj widzę, nie remont, dlatego ja się za to wezmę. No, on nie jest budowlańcem. Dupa nie budowlaniec, ja się tym zajmę.
Chcesz sos czosnkowy? Maciek, jak stary wróci, to ci da za te palenie twoje. A wie tata, że ty palisz? No jak z tym remontem? Siedzisz tutaj?
Człowieku, zobacz na to. Patrz. Przyjechał gościu busem, zostawił mi jakieś rzeczy, nie wiadomo o co tutaj chodzi. Ojciec to już chyba chce się tutaj wprowadzać, a tu nawet nie ma warunków, żeby mieszkać. Tu trzeba zrobić remont. Co ja, co ja mam zrobić z tymi rzeczami?
Postało go. Nie wiem, będziesz musiał zadzwonić do ojca.
Ta, jak odbierze, to może i się dodzwonię. Co to ma tutaj tak leżeć, tak o?
Ja bym zostawił to.
To są wszystkie rzeczy ojca. Przywiózł swój cały asortyment, jaki miał. Czy gdzie to postawić? Szafy żadnej nie ma. Tu w ogóle się mieszkać nawet nie da jeszcze.
Ty, ojcze, remont.
Co?
A jak z remontem?
No remont trzeba wpierw zrobić, ale to trzeba... Co, co z tym? To, to trzeba wynieść z powrotem, czy co? Patrz, ile tego tutaj jest.
I może zadzwoń do tego gościa, co to przywiózł.
Nie wiem, ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Zostawię to, póki ojciec telefonu nie odbierze po prostu.
No ty chyba tak. A ty może pisze do ciebie coś.
Co? Nie, to nie ojciec. Dobra, zostawię to. Jutro się do niego zadzwoni i zobaczymy, co on powie. Ty, ojciec mi es em es a napisał.
Co to? A...
Kolega przywiózł moje rzeczy, większość to ubrania. Jest kilka kartonów do sklepu, to ich nie ruszaj, a moje ubrania poukładaj w szafkach. Wracam niedługo, trzymaj się.
<laughs> Co?
W jakich szafkach? W jakich szafkach ja mam tu... Widzisz tu gdzieś szafki?
Nie. Ty, a może on...
On się dobrze czuje?
A może on dowiezie jutro szafki?
A może go ojca dopiero z jakiejś narkozy wybudzili? Gada jakieś kocopoły. No rzeczy niby są, ale szafki?
No ja nie widzę tu żadnych szafek. A może ty, chodzi o te szafki tutaj.
Do kuchennych? Tak o, tutaj?
No.
Kitrać? Nie wiem, co ja mam zrobić w tym momencie.
Nie. Napisz do niego es em es a.
W sumie chuj z tymi rzeczami, co mnie to obchodzi. Ojca to ojca sprawa. Ja sobie w tym momencie pójdę spać. Jak widzicie, wstał kolejny piękny dzień. Ja jeszcze nie zrobiłem tutaj totalnie nic, bo się dopiero przed chwilą obudziłem. Ale jestem zmobilizowany, jestem pełny chęci, żeby pracować. Jak widzicie tutaj ostatnim razem kupiliśmy już to, to są... co to jest?
Płytki.
Płytki kupiliśmy. No i teraz pojedziemy jeszcze do sklepu, kupimy coś fajnego, wydamy trochę pieniążków. Także widzimy się w sklepie. Pewnie gówno was to interesuje, ale mam przyczepę, jak widzicie. No.
Idziemy na zakupy.
Idziemy.
Zobacz, bo patrz, tu są takie kamienie, nie? Ja myślę, żeby wziąć te na ścianę, te falowane na ścianę, bo te białe to już gdzieś widziałem, ale one są takie, no chujowe są, nie podobają mi się.
No. Która? Ta? O, fajne.
Ale te fale ładne są, co? Jak myślisz?
No, zajebiste. Fajne.
Ja myślę, że ten, że ojcu się spodobają te fale.
Pewnie, to co, bierzemy je.
To bierzemy falę.
To tyle, żeś napakował na ten wózek, co siły nie masz? Co? Pomóc ci?
O! No.
Co leci?
Jakoś idzie, ale hamuje już. Jezu, jakie to ciężkie.
Ty, to może poprosimy kogoś z obsługi.
Co? A to oni noszą tako?
Kogoś z obsługi. No tak.
No to, to, to po co ja mam to nosić? Wołaj kogoś.
No to chodź, idziemy.
To niech poczeka. Dokręcam ostatnią śrubkę. Dobra.
No, widzę, że lampa już wisi.
Lampę mamy dokręconą. Teraz sprawdzimy, czy działa. Jak myślisz? Zadziała?
No włącz, włączaj.
No i pięknie, lampeczka działa. Ogólnie gadałem dzisiaj z ojcem i ojciec chciał zrobić tutaj styl retro, ale ja postawiłem na nowoczesność, dlatego kupiłem taką lampę.
Droga.
No kosztowała chyba z tysiąc złotych, ale ojcu powiem, że dwa i pół, więc reszta będzie dla mnie, to już trochę zarobię. No i co? Teraz bierzemy się jeszcze, mamy do powieszenia jedną lampę. No i jakoś robota idzie, niedługo pewnie wszystko skończymy. Myślę, że nawet zanim ojciec wróci, będzie skończone. Widzimy się później. Jedziemy teraz po stół, on będzie z połyskiem. No ogólnie będzie się <laughs> świecił jak psu jajca. No i jeżeli uda nam się coś jeszcze kupić, no to, to weźmiemy to po prostu.
Spoko. A krzesła?
No, no krzesła też trzeba kupić, bo gdzie będziemy siedzieć?
Też się będą świecić jak psu jajca, czy nie?
Nie, krzesła się nie będą świeciły. Chyba że się da takie kupić, co myślisz?
Nie, nie ma takich, nie widziałem.
Nie ma takich. No to kupimy jakieś zwykłe, jakieś ładne, fajne, żeby ojcu się podobały.
Dobra, lecimy, nie?
Jedziemy.
Co robisz?
Załadowany samochód jest, teraz zamykamy i jedziemy do domu.
Przyczepa? A co, kiedy pokażesz to, co kupiłeś?
Dopiero jak w domu będziemy.
Aha.
No.
No to zapinaj tą przyczepę.
No ale to z góry to ty musisz ściągnąć. Ja nie dam rady.
Dobrze. Uważaj na głowę.
O Jezus. Jak widzicie, mam tutaj kafelki najdroższe, jakie były, najbardziej ekskluzywne, ale nie obchodzi mnie to za bardzo, czy są drogie, bo to i tak nie moja kasa, wydaje kasę ojca. Są to takie kafelki czarne, myślę, że mu się spodobają. Jak skończę podłogę, to wtedy wstawię stół, no i pokażę wam wszystko, jak to wygląda. Mam nadzieję, że ojcu też się to spodoba. Jak widzicie, tak będą wyglądały te kafelki. Bardzo ładnie komponują się z białą ścianą, no bo są czarne, czarne i białe, wygląda bardzo ładnie. No. I zobaczycie resztę później, jak już wszystko skończę. Jak widzicie, podłogę mamy już skończoną. Mamy też psa, który do niej pasuje. No, pies sobie poszedł. Lampy też już mamy powieszone, możesz pokazać lampy. Światło jest jasne. Ojciec dwa tygodnie zastanawiał się nad tym, jakie światło ma wybrać, a ja pach, poszedłem do sklepu. Chwila, światełko wybrane. Światło białe, teraz muszę jeszcze tak. Muszę wnieść stół, trzeba go złożyć i będziemy czekać na ojca. Nie wiem, kiedy on jeszcze przyjdzie. Pragnę zaznaczyć, że zrobienie tego zajęło mi około dwa dni, a ojciec chyba z tydzień zastanawiał się nad wyborem światła. Światło mamy wybrane, lampy są ładne, piękne. Teraz pokażę wam, jak wygląda podłoga w pełnej okazałości. Jak widzicie, idealnie pasuje do białej ściany.
No co? Podoba ci się?
Tak.
Ojcu też się spodoba?
To na pewno.
No, też mam taką nadzieję. A teraz zapierdalam po stół, żeby go tutaj wnieść. Zobacz, widzisz ten stół?
No widzę.
Ładny? Podoba ci się?
Fajnie.
Mi też się podoba.
To dobrze.
A lampa ci się podoba?
Nie.
Dlaczego?
No bo jest jebana.
A wiesz, że jest droga? Dlatego powinna ci się podobać. W ogóle zobacz, patrz. Widzisz kontrast?
Tak.
Tu karzeł robił, tu karzeł nie robił. Tu jest burdel, a tu jest pięknie. Wiesz, co to oznacza? Że karzeł jest pierdolonym magikiem. Ty byś tak nie zrobił. W ogóle tutaj, na tą ścianę, zanim ojciec wróci, musimy położyć te kamienie, co kupiłem wtedy w Leroyu, pamiętasz?
No ale jak położyć musimy?
Jak?
Ty będziesz kładł, nie ja, bo jesteś magikiem.
No ja będę kładł, a ty se możesz popatrzeć, jak chcesz.
No to ja sobie popatrzę.
A jak myślisz, ojcu się będą podobały?
No myślę, że tak. A jak krzesła? To też zajebiste są.
Krzesła? Chcesz sobie usiąść?
Hmm?
Wygodne są.
No sobie usiądę.
Jakbyś na fotelu bujanym siedział. Wygodne? Co myślisz?
No.
Także słuchajcie, to na tyle już w tym filmie. Ojciec najprawdopodobniej będzie albo jutro, albo pojutrze, ale w następnym odcinku na pewno będzie. Także czekajcie na następny odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku. Zobaczymy reakcję ojca. Jeżeli zdążę to skończyć, ale pewnie zdążę. No.